Panie starosto. Witamy serdecznie wszystkich Państwa na konferencji prasowej, a dziś naszym gościem specjalnym jest przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, pan premier Mariusz Błaszczak. Witamy bardzo serdecznie, panie premierze. Szanowni Państwo, na naszej konferencji swoją obecnością zaszczyciła nas pani minister Anna Krupka, pan senator Krzysztof Słoń, niezawodny skład Zarządu Powiatu Włoszczowskiego, Dariusz Czechowski, starosta włoszczowski, wicestarosta Łukasz Karpiński, członkowie zarządu Damian Moroń, Jarosław Krzyżanowski. Jest z nami, szanowni państwo, radna województwa świętokrzyskiego, pani Małgorzata Krzywda wraz z małżonkiem. I oczywiście wójt Rafał Pałka, gmina Kluczewsko wraz z żoną. Szanowni Państwo, niezmiernie mi miło powitać wszystkich Państwa. Powiem Państwu wprost, że dwudziestego piątego listopada doktor Karol Nawrocki rozpoczął swój marsz o prezydenturę właśnie od naszego miasta. Dziś w ostatnim dniu kampanii bardzo serdecznie jeszcze raz witamy pana przewodniczącego i cieszymy się, że będziemy w taki sposób uroczysty mogli tą kampanię zakończyć. Szanowni Państwo, zanim pan przewodniczący zabierze głos, serdecznie zapraszam pani prezes Świętokrzyskich Struktur Prawa i Sprawiedliwości Anna Krupka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, witamy dzisiaj pana przewodniczącego, pana premiera Mariusza Błaszczaka, który wsparł naszą świętokrzyską drużynę Karola Nawrockiego na ostatniej prostej tej kampanii. W pierwszej turze doktor Karol Nawrocki w województwie świętokrzyskim uzyskał drugi co do wielkości procentowy wynik. Wyprzedziło nas tylko województwo podkarpackie. I tutaj w powiecie włoszczowskim, także ze wszystkich świętokrzyskich powiatów, odnotował również drugi najwyższy wynik.
Powiat włoszczowski wyprzedził jedynie powiat staszowski. Dzisiaj jesteśmy tu wraz z panem premierem, aby przekonywać tych, którzy w pierwszej turze nie uczestniczyli, nie brali udziału, aby poszli do wyborów, aby zagłosowali na doktora Karola Nawrockiego, aby nie pozwolili, by wielkie miasta decydowały za takie miasta i gminy jak Włoszczowa, za powiat włoszczowski, za województwo świętokrzyskie. Frekwencja może być tutaj wyższa, bo wyniki rzeczywiście napawają optymizmem, ale także jesteśmy tutaj, aby mobilizować elektoraty wyborców tych kandydatów, którzy do drugiej tury nie weszli. Karola Nawrockiego poparł Sławomir Mentzen, poparł także Grzegorz Braun. Apelujemy również do wyborców chociażby Marka Jakubiaka, ale także wszystkich innych, którzy dzisiaj wyznają jedną zasadę: byle nie Trzaskowski. Widzimy to w wielu miejscach województwa świętokrzyskiego, widzimy takie banery. Szanowni Państwo, sprawmy, aby te wybory, aby ta druga tura wyborów była wielkim narodowym referendum przeciwko temu rządowi, temu szkodliwemu rządowi, przeciwko koalicji trzynastego grudnia, w której przecież ważną rolę odgrywa Rafał Trzaskowski jako wicetusk, jako wiceprzewodniczący Koalicji Obywatelskiej. Ruszamy wszyscy pierwszego czerwca na wybory i głosujemy na doktora Karola Nawrockiego, bo to jest jedyny dobry wybór, dobry dla Polaków i dobry dla Polski. Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, za ogromne wsparcie w tym ostatnim dniu kampanii i proszę o głos, panie premierze.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, rzeczywiście zaczynała się kampania wyborcza doktora Karola Nawrockiego w województwie świętokrzyskim we Włoszczowie i dziś można powiedzieć, że ostatni dzień kampanii wyborczej też spotykamy się tu na rynku we Włoszczowej, żeby prosić Państwa raz jeszcze o to, żebyście Państwo poszli na wybory już w najbliższą niedzielę i żebyście oddali swój głos na doktora Karola Nawrockiego. Powiem krótko dlaczego. Otóż jeżeli Państwu leży na sercu dobra przyszłość naszej ojczyzny, dobra przyszłość polegająca na tym, że Polska będzie bezpieczna, że Polska będzie się rozwijać, że Polska będzie państwem normalnym, że Polska będzie państwem, który będzie szanował wolności, no to bardzo wtedy proszę o oddanie głosu na doktora Karola Nawrockiego, bo doktor Karol Nawrocki daje gwarancję właśnie takiej Polski, o której przed chwilą powiedziałem.
Niestety Rafał Trzaskowski jest człowiekiem, który we wszystkich tych sprawach, które przed chwilą wymieniłem, takiej gwarancji nie może dać, dlatego że on jest zakładnikiem tych procesów, jakie zachodzą w Europie, które właśnie podważają i bezpieczeństwo naszego kraju, i wolność naszej ojczyzny, podważają także normalność w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że Rafał Trzaskowski sam jest człowiekiem, który ma zaplecze polityczne związane bardzo mocno z oligarchami unijnymi, którzy próbują wcisnąć na siłę pakt migracyjny. I to jest realne zagrożenie bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Nie wolno się zgodzić na to, żeby Polska była państwem, do którego są przesyłani nielegalni migranci z zachodu Europy. Już to się dzieje, ale w skali mniejszej przez zachodnią granicę. Przyjęcie paktu migracyjnego będzie oznaczało to, że panie nie będą mogły wychodzić po zmroku ze swoich domów, ze swoich mieszkań, bo będzie zagrożenie, realne zagrożenie, tak jak w miastach na zachodzie Europy. Pamiętajmy, że przybysze z Afryki Północnej czy z Bliskiego Wschodu nie integrują się. Oni wręcz narzucają swój porządek w miejscach, w których przebywają, więc nie wolno się na to zgodzić, żeby pakt migracyjny w Polsce był wdrożony, a zahamuje ten proces nie nikt inny, tylko Karol Nawrocki. Na pewno tego nie zrobi Rafał Trzaskowski. Zresztą już sam swego czasu przed dwa tysiące piętnastym rokiem był ministrem do spraw Unii Europejskiej i to on decydował o tym, że Polska wówczas pod rządami Ewy Kopacz, koalicji P O P S L zdecydowała o przyjęciu tysięcy migrantów do naszego kraju. Potem rząd Prawa i Sprawiedliwości wycofał się z tej decyzji, którą podejmował rząd koalicji P O P S L. A teraz ta groźba znowu wróciła. Normalna Polska to Polska, w której nie ma Zielonego Ładu, w której nie ma religii klimatycznej, w której nie ma demoralizacji w szkołach, a przecież tak jest pod rządami koalicji trzynastego grudnia. Rafał Trzaskowski sam jest ambasadorem Zielonego Ładu jako prezydent miasta stołecznego Warszawy. Do szkół wprowadzane są przedmioty, których, które demoralizują dzieci. Nawet, nawet prezydium Konferencji Episkopatu Polski zwróciło się z listem do wiernych, protestując przeciwko przedmiotowi, który ma być wprowadzony do szkół. To jest decyzja rządu Donalda Tuska, rządu koalicji trzynastego grudnia, przedmiotu, który nazywa się edukacją zdrowotną, a który faktycznie prowadzi do tego szaleństwa jakie ma miejsce na zachodzie Europy, właśnie do demoralizacji dzieci. Nie pozwólmy na to w naszym kraju. Z całą pewnością na to nie pozwoli Karol Nawrocki, a orędownikiem tych właśnie ideologii, piewcą tych ideologii jest Rafał Trzaskowski. Pamiętajmy też o tym, w jakiej sytuacji znalazła się nasza ojczyzna pod, pod rządami koalicji trzynastego grudnia. Pamiętajmy o tym, że rządzący już mówią, na razie jeszcze cichym głosem, że sytuacja budżetu państwa jest zła. Pewnie w czerwcu usłyszymy już głośno taką informację. Co oznacza ta informacja? Jakie konsekwencje z sobą niesie? No otóż takie, że będą rządzący szukać cięć. Gdzie te cięcia znajdą? No jest duże prawdopodobieństwo i niebezpieczeństwo, że te cięcia znajdą w wydatkach socjalnych. Na przykład powiedzą, że trzynasta i czternasta emerytura powinna być zlikwidowana, czy też będą chcieli podnosić wiek emerytalny, czy też będą chcieli ograniczać program osiemset plus. Na to nie pozwoli prezydent Karol Nawrocki, bo to prezydent ma weto, dysponuje wetem, a rzeczywiście zastępca Donalda Tuska, czyli Rafał Trzaskowski, na takie działania się jak najbardziej zgodzi. Pamiętajmy o tym, że koalicja trzynastego grudnia wykazuje się pogardą wobec zwykłych ludzi, czego symbolem są zdjęcia w internecie z wizyty poseł Platformy Obywatelskiej Kingi Gajewskiej w Domu Pomocy Społecznej. Wiecie Państwo, z czym poseł Kinga Gajewska poszła do Domu Pomocy Społecznej, tudzież do hospicjum? Z workiem kartofli. To, to jest, to jest właśnie przykład. Zdjęcie mówi więcej niż tysiąc słów. To jest przykład tego, jak rządzący traktują ludzi, którzy znaleźli się w trudnym położeniu, którzy, których sytuacja życiowa jest trudna. To jest pogarda dla ludzi. Pamiętajmy, że Karol Nawrocki jest kandydatem zwykłych ludzi. Jest kandydatem zwykłych ludzi. A Rafał Trzaskowski jest kandydatem elit, jest kandydatem oligarchów, jest kandydatem popieranym przez celebrytów. Pamiętajmy o tym już w najbliższą niedzielę pierwszego czerwca, idąc na wybory. I jeszcze sprawa zrównoważonego rozwoju naszej ojczyzny. Otóż zapewne tu i pan starosta, moja koleżanka, pani poseł, mój kolega, pan poseł i, i pan senator mogą wiele powiedzieć, samorządowcy z powiatu włoszczowskiego na temat Wsparcia finansowego, jakie otrzymał powiat, jakie otrzymało miasto, jakie otrzymały gminy z powiatu włoszczowskiego za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. I cóż widzimy teraz? Otóż Radio Wnet opublikowało wczoraj na swojej stronie internetowej nową strategię, którą przygotował rząd Donalda Tuska. Ta strategia sprowadza się do cięć budżetowych związanych właśnie z rozwojem Polski lokalnej. Wraca to, co było przed dwa tysiące piętnastym rokiem. Znowu mają stawiać na duże metropolie kosztem, kosztem właśnie Polski lokalnej. Nie dopuśćmy do tego. Gwarantuję Państwu, że doktor Karol Nawrocki jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej sprzeciwi się takim ustawom. No a Rafał Trzaskowski oczywiście takie ustawy podpisze, bo jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, jest zakładnikiem, jest zakładnikiem tych grup interesu, które dziś w naszym kraju rządzą i które rządzą na zachodzie Europy. Można by powiedzieć, że one są tak potężne, że nie można z nimi wygrać. Ale nie, proszę Państwa, można z nimi wygrać. I że można z nimi wygrać, udowodnił to nie nikt inny, tylko prezydent Stanów Zjednoczonych, Donald Trump. On też pokonał właśnie te grupy interesu, tych wyznawców religii klimatycznej, tych, którzy twierdzą, że płci jest sto pięćdziesiąt, a nie dwie, tych, którzy opowiadają się za szaleństwami właśnie związanymi z demoralizacją dzieci, ze zmianą płci przez dzieci. Można, można ich pokonać i pokona ich doktor Karol Nawrocki, ale wszakże pod jednym warunkiem, pod jednym zasadniczym warunkiem, że bardzo wielu polskich patriotów pójdzie na wybory, że mieszkańcy powiatu włoszczowskiego pójdą na wybory i oddadzą swoje głosy na doktora Karola Nawrockiego, o co jeszcze raz serdecznie proszę. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania, szanowni państwo? Media?
To ja mam pytanie. Chciałem spytać o organizację N A S, która miała chronić poetycki przed wpływem zagranicznym oraz y, zabezpieczać społeczeństwo w ogóle przed takimi przyzwyczajeniami. Teraz się okazuje, że N A S wybrała stronę podczas tych wyborów i co Państwo myślą, jak wygląda sytuacja, czy w ogóle się da N A S uratować, czy potrzebny jest trochę rebranding powinien? Jak Państwo to
To jest N A S K, postawa N A S K u i Ministerstwa Cyfryzacji wskazuje na to, że koalicja trzynastego grudnia używa cały aparat państwowy w walce politycznej, w kampanii wyborczej. To jest nadużycie, to jest niewątpliwie nadużycie. Można powiedzieć, że spójrzcie Państwo na zachowanie Donalda Tuska, który najpierw w mediach zapowiadał, że nastąpi atak na Karola Nawrockiego i potem po kilku dniach rzeczywiście taki podły atak został przypuszczony przez media związane z władzą, z obecną władzą, z koalicją trzynastego grudnia. Ale dlaczego oni tak atakują? No, dlatego tak atakują, że Karol Nawrocki jest silny, dlatego, że Karol Nawrocki ma szansę, realną szansę wygranej. Oni to widzą i oni to wiedzą, stąd też próbują w ten sposób, w sposób nielegalny faktycznie próbują wpłynąć na wynik wyborów. Ale pamiętajmy, proszę Państwa, że Polska może być wolna, że, że Polska może się rozwijać, bo koalicja trzynastego grudnia również wstrzymuje procesy inwestycyjne, procesy, które służą rozwojowi naszej ojczyzny. Dlaczego? No dlatego, że te inwestycje są konkurencyjne wobec inwestycji niemieckich. Można to przełamać. Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej daje taką szansę. I pamiętajmy jeszcze o jednym. Stąd, skąd ta wściekłość koalicji trzynastego grudnia Donalda Tuska, skąd używanie właśnie tych instytucji w walce politycznej? Otóż stąd, że w pierwszej turze wygrali, jeżeli ich sumujemy poparcie dla nich, kandydaci o poglądach konserwatywnych. Kandydaci o poglądach konserwatywnych. Karol Nawrocki, Sławomir Mentzen, Grzegorz Braun, Marek Jakubiak. Jeżeli sumujemy te głosy poparcia, to tych, tych głosów poparcia jest więcej niż kandydatów lewicowych. Więc stąd ta wściekłość, stąd te ataki. Ja bardzo się cieszę z tego, że zarówno Sławomir Mentzen, jak i Grzegorz Braun, jak i Marek Jakubiak jednoznacznie poparli doktora Karola Nawrockiego. I proszę wyborców, właśnie tych panów, proszę o to, żeby, żebyście państwo poszli na wybory i żebyście zagłosowali na Karola Nawrockiego. Szczególnie dziękuję za poparcie ludziom młodym, bo to jest bardzo, bardzo ważne. W pierwszej turze widzieliśmy po wynikach wyborów, że, że młodzież poszła na wybory, że nie jest bierna i że mamy młodzież patriotyczną, że mamy młodzież o poglądach konserwatywnych. To jest bardzo dobra informacja dla przyszłości naszej ojczyzny, ale żeby ta przyszłość była zagwarantowana, no, musi wygrać Karol Nawrocki. W przeciwnym razie Polskę czeka scenariusz bardzo zły, scenariusz taki, z jakim możemy się zapoznać na zachodzie Europy, a więc te dzielnice zamieszkałe przez migrantów z Bliskiego Wschodu i z północnej Afryki, do której nie zapuszcza się policja, Zielony Ład, co oznacza, co oznacza podwyższenie rachunków za energię, co oznacza drożyznę, wzrost kosztów utrzymania. No i te ideologie, te ideologie, to szaleństwo, to szaleństwo z którym mamy do czynienia na zachodzie Europy, a które zostało zanegowane, wyrzucone do kosza przez prezydenta Donalda Trumpa. Ja bardzo się cieszę z tego, że Karol Nawrocki ponad siedem godzin spędził w Białym Domu, rozmawiając z ważnymi przedstawicielami administracji prezydenta Donalda Trumpa, z samym prezydentem Donaldem Trumpem w gabinecie owalnym. To się nie zdarzyło wcześniej, żeby kandydat na urząd prezydenta był przyjmowany przez prezydenta Stanów Zjednoczonych. Tak było w przypadku doktora Karola Nawrockiego. To jest ważne dla naszego bezpieczeństwa militarnego, bo nie miejmy złudzeń, że nikt nie zastąpi współpracy polskiego wojska z wojskiem amerykańskim. Nikt nie zastąpi współpracy Polski ze Stanami Zjednoczonymi w dziedzinie bezpieczeństwa, w dziedzinie obronności. Tymczasem na zachodzie Europy pojawiają się takie oto inicjatywy, żeby wypchnąć Stany Zjednoczone z Europy, żeby właśnie Unia Europejska przekształciła się w NATO bis. To jest, to jest w ogóle niemożliwe. To jest utopia. A więc, żeby zapewnić Polsce bezpieczeństwo, musimy realizować programy, które podjęliśmy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, programy dotyczące zwiększenia liczby żołnierzy, wyposażenia Wojska Polskiego w nowoczesną broń, ale też gwarancją naszego bezpieczeństwa jest bardzo ścisła relacja, bardzo ścisła współpraca ze Stanami Zjednoczonymi. Ja bardzo się cieszę, że w Rzeszowie we wtorek ostatni minister spraw wewnętrznych w administracji prezydenta Donalda Trumpa jasno powiedziała, że Karol Nawrocki jest gwarantem tego, że w Polsce będzie Fort Trump, czyli że, że będą żołnierze amerykańscy, którzy będą stacjonowali na stałe i którzy będą wspierali naszych żołnierzy w procesie odstraszania agresora, bo mamy świadomość tego, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. A więc, żeby Polska była bezpieczna, żeby Polska była wolna, bardzo proszę o oddanie głosów na Karola Nawrockiego. Dziękuję.
Szanowni Państwo, czy jeszcze jakieś pytania?
Panie ministrze, mam takie pytanie do pana.
O.
Proszę.
Tor we Włoszczowie zacząłem ja budowę. trzydzieści pięć lat był nieużywany. Przyjechał święty pamięci Kosiewski, który się znam osobiście, otworzył nam okno na świat. Teraz przyjechał pan prezydent Nawrocki pierwszy raz do Włoszczowy. I będziemy głosować Włoszczowa za Nawrockim.
Bardzo dziękuję.
Karol Nawrocki prezydentem Polski! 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 Tu jest Polska, nie Bruksela! Nam tu zboczeń nie potrzeba! Tu jest Polska, nie Bruksela! Nam tu zboczeń nie potrzeba!
To bardzo dziękuję, bardzo dziękuję też za przypomnienie. My zaczęliśmy swoją wizytę na właśnie peronie we Włoszczowej. Tam jest upamiętnienie właśnie tego faktu, że wicepremier Przemysław Gosiewski, zresztą którego znałem, mogę powiedzieć, że polityki się uczyłem od świętej pamięci Przemysława Gosiewskiego. I ja byłem zawsze pod wrażeniem tego, zresztą nauczył nas, że ludziom należy służyć. Należy służyć i takim argumentem i, i takim dowodem służby mieszkańcom jest właśnie ten peron. Wiemy, że teraz pociągi Pendolino nie zatrzymują się, pod rządami Donalda Tuska nie zatrzymują się we Włoszczowej, więc to też się zmieni, proszę Państwa. To się zmieni, kiedy prezydentem zostanie Karol Nawrocki, bo to jest decyzja rządu, nie prezydenta, ale prezydentura Karola Nawrockiego nada nową dynamikę polityczną w naszym kraju. No i ci, którzy Polską rządzą, a źle rządzą, bo wymieniać by można mnóstwo przykładów ich złych rządów, po prostu władzę stracą w konsekwencji. Karol Nawrocki ich przypilnuje. On ma silny charakter, to jest człowiek silny, to jest człowiek, który nie potrzebuje psychologa do tego, żeby go wspierał. Tak jak tutaj niedaleko w Końskich, pamiętacie Państwo, pierwsza debata, ustawka zrobiona przez telewizję nielegalnie przejętą przez rząd Donalda Tuska. Jak usłyszeliśmy, pani psycholog wspomagała Rafała Trzaskowskiego. Pewnie mu mówiła: Rafałku, no nie bój się, no Rafałku, no stawaj do, do, do tej debaty. No ale Rafał, Rafałek nie poradził sobie, stąd też dwa dni temu do Końskich po raz drugi nie przyjechał, bo się bał. Ale patrzcie Państwo, czy prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, czy zwierzchnikiem Sił Zbrojnych może być człowiek, który się boi, może być tchórz? Prezydentem musi być człowiek odważny. I takim człowiekiem jest Karol Nawrocki.
Wyobrażacie sobie Państwo rozmowy z partnerami zagranicznymi? Przychodzi taki Rafałek, no i co, przychodzi z panią psycholog i pani psycholog mówi, mówi mu, nie denerwuj się, Rafałku, nie denerwuj się, jakoś, jakoś to będzie. No, no to, to, to jest jakiś absurd. A e, poznałem pana doktora Karola Nawrockiego, to jest człowiek o silnym charakterze, e, przyjmuje twardą pozycję, będzie zabiegał o interesy naszego kraju, skutecznie będzie zabiegał. Donald Tusk w kampanii wyborczej w dwudziestym trzecim roku mówił, że Unia, w Unii Europejskiej nikt go nie oszuka. No a teraz jechał do Kijowa w jakimś tam wagonie drugiej klasy, w salonce jechali inni, ci, którzy decyzje podejmowali. No i proszę Państwa, no z kim my mamy do czynienia? Albo Tusk przyjeżdża do Warszawy, kanclerz Niemiec, i na wspólnej konferencji prasowej Tusk mówi, że on nie będzie prosił Niemców o reparacje. On ma nie prosić, on ma żądać. On ma żądać reparacji. I, i tak będzie postępował prezydent Karol Nawrocki. Nie będzie się prosił, tylko będzie żądał. Będzie żądał, no i wtedy sytuacja naszego kraju będzie lepsza, będzie dobra. Trzeba jeszcze raz, pozwólcie Państwo, że zaapeluję do tych wszystkich, którzy negatywnie oceniają rządy koalicji trzynastego grudnia. Proszę pójść na wybory, proszę oddać swój głos na Karola Nawrockiego. Proszę się kierować podpowiedzią daną przez Zorro. Zorro powiedział, byle nie Trzaskowski, byle nie Trzaskowski, czyli Karol Nawrocki. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie przewodniczący. Jak podają media, jesteśmy jedynym krajem na świecie, który ściga Zorro. Także chociaż w tym jesteśmy na pewno na pierwszym miejscu. Moi drodzy, ta kampania wyborcza dobiega końca. Z pewnością zapamiętamy ją jako kampanię, w której było najwięc-, największa ilość debat prezydenckich, ale powiedzmy sobie szczerze, największa ilość hejtu. Warto o tym wspomnieć tutaj we Włoszczowie. Pamiętacie dziewiętnaście lat temu, otwierany peron. Ileż hejtu wylało się właśnie tutaj na świętej pamięci Przemysławie Gosiewskim. Dopiero historia pokazała, jak ten peron jest potrzebny. Tysiące ludzi z niego korzysta. Jest oknem na świat nie tylko dla powiatu włoszczowskiego, dla ościennych powiatów i dla całego województwa. Doktor Karol Nawrocki mówi jasno, nie stać nas na minimalizm gospodarczy, nie stać nas na podział Polski na Polskę A i Polskę B. Chcemy być równoprawnym partnerem dla innych państw w Europie i chcemy się rozwijać tutaj lokalnie, chociażby poprzez przywrócenie Funduszu Inwestycji Strategicznych. Moi drodzy, dołączając się do głosu przedmówców, bardzo was serdecznie proszę o udział w tych wyborach i zagłosowanie na doktora Karola Nawrockiego. Jestem zbudowany tym, że o tej porze przyszliście tutaj na Plac Wolności, na rynek we Włoszczowie, a w sposób szczególny cieszę się, że jest z nami młodzież. Moi drodzy, bo to dla was i z myślą o was podejmujemy te wszystkie inicjatywy polityczne. Jaka będzie Polska? Wszyscy zdecydujemy, ale to w przyszłości wy w niej będziecie żyć. Serdecznie zapraszam, szanowni państwo, na wybory wspólnie, razem za doktorem Karolem Nawrockim. Dziękujemy bardzo.